Szanowni Państwo, na nadchodzące święta Zmartwychwstania Pańskiego życzę od siebie, od pracowników Urzędu Miejskiego w Pruchniku i radnych Rady Miejskiej w Pruchniku dużo zdrowia, bo zdrowie jest podstawą naszego bytu. Życzę radości, aby ta radość towarzyszyła nam w każdym dniu naszego życia. Życzę także nadziei od zmartwychwstałego Pana Jezusa, że życie nasze tu na ziemi jest tylko podróżą do celu, jakim jest życie w chwale Pana Jezusa. Życzę wszystkiego dobrego. Niech towarzyszy nam na co dzień świadomość, że Pan Jezus zmartwychwstał i pokonał śmierć. A więc te święta są pamiątką zwycięstwa życia nad śmiercią. I o tym cały czas pamiętajmy.